Poczęstuj ekipę.
Halo? Kto mówi? Pod siedzeniem jest bomba. Jeśli spróbujesz wstać, bomba wybuchnie. Czy się rozumiemy? Chodzi ci o pieniądze? Obiecuję, że was z tego wyciągnę. Premiera Canal Plus. Ultimatum. Jutro o dwudziestej pierwszej. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus Online. Widoki, które zadziwiają. Przyroda, która nie ma sobie równych. Wizualny spektakl, na który dostajesz najlepsze miejsca. Wznieś się do lotu i spójrz na Ziemię z nowej perspektywy. Premierowy odcinek serii dokumentalnej Afryka z góry w niedzielę o trzynastej trzydzieści.